Zaczniemy od małego pokazu musztry. Przód! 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 Staramy się być jak najwierniejsi wiedzy historycznej. No oczywiście czasami idziemy na pewne kompromisy, bo na przykład nie ma potwierdzenia na temat istnienia przeszywanic, czyli takich kurtek grubych. Ale ponieważ my się bijemy faktycznie stalowymi mieczami, to dla bezpieczeństwa wolimy się zabezpieczać.
Jaźwiec działająca wśród Klubie Czarnkowskim w Warszawie.
Ja myślę, że tutaj te, te pokazy, ja bardzo się ekscytuję tutaj tymi bransoletkami ręcznie robionymi, także to mi się bardzo podoba. I pokaz tutaj e, ratowania z łodzi też był fajny, ciekawy.
Jest, dobrze, że pogoda jeszcze dopisuje, nie? Bardzo, bardzo miło i sympatycznie. No, nie spodziewaliśmy się, że tyle ludzi tutaj będzie.